Gdy nadejdą mrozy, wiele osób bezdomnych w Krakowie nie znajdzie schronienia, alarmuje Stowarzyszenie Dobroczynne Betlejem. W mieście działa tylko jedna ogrzewalnia, w której przyjmowane są osoby pijane, a właśnie alkoholem ludzie bezdomni często próbują zwalczyć mróz. Wojciech Chyla.
Ulica Koprowa w Krakowie. W tym domu ubiegłej zimy nocami chroniło się po 50 bezdomnych. Stowarzyszenie Betlejem prowadziło tu ogrzewalnię, która później została zamieniona w przytułek dla niepełnosprawnych czekających na miejsca w domach pomocy społecznej. Teraz znów potrzebna jest ogrzewalnia.
To jest czas bardzo niebezpieczny dla nich. Czas, kiedy tak wielu umiera dosłownie na ulicach z wyziębienia, z wycieńczenia organizmu.
Stowarzyszenie Betlejem poprosiło miasto o inny lokal, w którym mogłoby prowadzić ogrzewalnię.
Tak naprawdę śpi się po klatkach. Ogólnie od miejsca do miejsca wysyłają, od Skawińskiej do Makuszyńskiego. No i nigdzie tak naprawdę nie ma miejsc.
Prośby o nową ogrzewalnię pozostały jednak bez echa. Bezdomni, którzy nie kwalifikują się do przyjęcia w noclegowniach, bo są na przykład pijani, odwożeni są tutaj, do Miejskiego Centrum Profilaktyki Uzależnień. Czeka na nich 6 łóżek, teraz wolnych, bo w dzień przebywać tu nie wolno.
Rozkładają się gdzie mogą, po dwie osoby nawet na łóżku i śpią. No taka potrzeba chwili.
Jednej z grudniowych nocy bezdomnych było tu aż 20. Jeśli przyszłoby więcej, dostawimy łóżka, obiecują pracownicy placówki. Ale to wciąż będzie mało, mówi znana ze swojego poświęcenia dla ubogich słynna doktor Janosikowa.
Duże miasta na zimę muszą być przygotowane na to, że ludzie będą chcieli ratować swoje życie.
I będą się zjeżdżać z mniejszych miejscowości, dodaje Ilona Rosiek-Konieczna. To właśnie krytykuje Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, którego dyrekcja uważa, że i mniejsze gminy powinny dbać o bezdomnych. Nie podoba się jej też plan utworzenia dodatkowych miejsc dla osób pod wpływem alkoholu.
Próba dyscyplinowania się przez bezdomnych zostanie zniweczona, bo przecież skoro można być pijanym w placówce, to po co utrzymywać trzeźwość?
Problem może stać się jeszcze poważniejszy, jeśli wrócą mrozy. Wielu bezdomnych narzeka na zbyt małą pomoc, a urzędnicy twierdzą, że robią dla nich wystarczająco dużo. Jednak gdy temperatura spada poniżej zera, nie czas rozstrzygać, kto ma rację. To czas na konkretne działania. Wojciech Chyla, Kronika.